Witam serdecznie wszystkich naszych widzów. Poniedziałek. Działa? Działa mikrofon. Poniedziałek rano jedziemy do szkoły z naszymi dziećmi. Szanszang już w szkole, synek jeszcze nie. Pokaż, synku, chodź powiedz dzień dobry tutaj wszystkim.
Dzień dobry.
Dobrze. A Lalin, powiedz dzień dobry.
Dobre.
Dzień dobry. No, jeszcze ona jeszcze w takiej kapodomka, ale dobrze, w domu jest, wolność Tomku w swoim domku, co nie? No to Marek, nie pokazuj. A czemu nie? <laughs> Przecież nie stoi nago. No, pokazuję, co mi się podoba, a i zgodnie z przepisami. Kochani, lecimy. Robimy kolejny odcinek już z Butuanu. Zobaczymy, co dzisiaj dzień przyniesie. We will see what happened today.
Yeah.
Na razie wiemy, że jedziemy do szkoły. Może pojadę samochodem zmienić olej. Maybe I go to change oil today.
Yeah. Kiss today, no kiss.
Morning kiss. Codzienny pocałunek to już nie pierwszy dzisiaj.
Yeah.
That's not first. Yeah?
<laughs>
No, synek, lecimy do szkoły. Chodź, Daniel.
What about the Pikachu bag?
Pikachu bag. Ach, that the ba.
Pikachu bag where? I already to out Pikachu bag damage already.
Dobra.
Lagi full shoes na asa.
No, dobra, do widzenia. Chodź, synek, lecimy.
Okay. Bye bye.
Ale pogoda fajna.
Wait, what are you waiting for?
Gdzie moje klucze? Han, give me key, Suzy. Mama tak od samochodu. Of the car. Patrzcie.
Hey, kainit.
Gorąco. <laughs>
Maligo pa ko. I will go
Że gorąco strasznie. Dnia przejażdżka deskorolką.
tell them that I will upload food tonight. I have food.
A okej. Mówi, żebym przekazał wam, że
Daniel, your assignment.
ona ugotuje jakieś jedzenie dla was dzisiaj. Chodź, Han, close the gate. Dobrze. Będzie gotowała dzisiaj. No właśnie. <clears throat> Jedziemy, a ja na wyjeździe w bramie widziałem Mateusza. Jechał motorem do mnie. Jechał po torby swoje. No bo oni przyjechali do resortu do nas, a ja im te torby wiozłem. A wczoraj też te torby przywiozłem i już było godzina, no, prawie o północy wróciliśmy na miejsce do domu. Jeszcze po drodze do restauracji i do szoarmy oczywiście. No i byliśmy tak koło 12. Puściłem wam filmik i te torby były... Kurczę, stoi kukuryku. Ktoś mi napisał, że to kukuryku. Wiem. Wiem, jeszcze się trochę nacieszę tymi włosami. W każdym razie torby Mateusza zostały w domu i teraz leżą tam. Pojechał po nie. I ten jego dron też tam jest. No dronem nie kręciliśmy. Przykro, że niektórych zawodzę. To nie jest mój dron, więc Mateusz akurat miał inne sprawy i nie mogli, ja też miałem swoje, nie było czasu.
A synek co? Pasy, synku, pasy, pasy, tak?
Because there's so many notebooks.
Tak, tak, nie, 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 pasy, dziecko, pasy.
Because there's so many notebooks.
No to połóż notebook on the side. Dobra? Ja już ci tłumaczyłem przecież, I told you.
Daddy, I'm never see
This one in the, yes, yes, you can sit there. In the city you can sit in the center. W mieście mu pozwalam na ten środkowy pas siadać. Nie mamy zawrotnych prędkości. To może sobie na środkowym pasie być zapiętym. Jak jest na mieście. To taki mój skrót. Jadę teraz takim skrótem, zobaczcie, uliczka jest mała. Taki łącznik. Bo chcę ominąć takie jakieś tam skrzyżowanie i inne skrzyżowanie, to sobie jadę łącznikiem. Pustym praktycznie. No tak jest, no. Dzień dobry jeszcze raz wszystkim Polakom oglądającym i nie Polakom. Mamy oglądających obcokrajowców, więc wszystkich pozdrawiam. I w różnych państwach. W różnych, w różnych. Ostatnio w ogóle lubię, jak mi piszecie na przykład lokalnym językiem. Dostaję też SMS-y w języku rosyjskim. Pozdrawiam pana. Prawdopodobnie pana, no tak mi się wydaje. Ale ja sobie tłumaczę. Ja mogę to czytać dla przypomnienia. Każdy z mojego rocznika to się rosyjskiego uczył, ale ja sobie tłumaczę na polski. No i ten, przyjemnie. Lubię komentarze, jak mi piszecie takie, które nas wzmacniają. No a o tych innych i zaczepnych nie wiem, czy powiem. Może się później zreflektuję i coś powiem. Na razie nie. Na razie nie chce mi się o tym mówić. <laughs> Mam, bo dziecko muszę zawieźć do przedszkola. Mam jeszcze do restauracji na kawę muszę wdepnąć. Te moje wdepywanie na kawę, kochani, to też ma sens. Wy może niektórzy sobie myślicie, że ja nic nie robię. No to tak sobie myślcie. A nawet jak nic nie robię i piję kawę, to wtedy mam czas nagrywać dla Was. No i oczywiście jestem tam. A jak jestem tam, to już jest tak jakby, no oni muszą niestety dawać z siebie wszystko, nie udawać. Czyli klientów nie spławiać, przygotować rzeczy. No przecież, no, <laughs> kochani, no ja jestem szefem, co nie? Szefem. A szef to jest po to, żeby szefować, a nie żeby w kuchni cebulę kroić. A ja się nakroiłem. Kilkadziesiąt tysięcy pizz. To jest... To tyle na pewno zrobiłem. A jeszcze, a to nie wszystko. Nie, bo ja się nie zatrudniłem jako piekarz, tylko jeszcze musiałem sobie zbudować cały biznes. Od każdej łyżeczki, noża, widelca, chusteczki higienicznej, wykałaczki, piece, nie piece, gary, olej, no wszystko, nawet kurczę karnistry na olej, szafki, wszystko, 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 a potem dom, a potem jeszcze kolejny biznes i tak dalej, dokumenty.
No, to teraz jestem szefem, ok? Jak ktoś nie wie, co to znaczy, to to znaczy to. Bo chyba kilka osób nie wie, co to znaczy. A przy okazji kawę bardzo lubię i jeszcze piję tą francuską, którą mi Marcin wysłał. Jeszcze mam jakiś tam mały zapas. Zawiozłem sobie paczkę w góry, paczkę mam w domu i chyba jeszcze jedna może jest w firmie, ale tą w firmie ja Polaków częstuję kawą za darmo. Zawsze. No jak chcą pić kawę, no to za darmo, no to te. A jak nie piją kawy, no to nie. Ale nie kasuję. Dostałem za darmo, no to robię też za darmo im. I niech się czują na obczyźnie daleko, daleko, że jest Polak, który nie jest taki zły. Mimo że ja nie daję prezentów zwrotnych, bo dostajemy prezenty, czy dzieciom ktoś coś kupi, a ty, Marek, jesteś taki sknera. Ja się nikogo o żadne prezenty nie pytam, dobra? To nie robimy tutaj barteru, wymiany jakiejś handlowej, tylko jak ktoś chce, to daje, a jak nie, to nie i najlepiej nie. Jak mam później tak, albo o, po prostu nie będę tego nagrywał. Dobrze. I tak jesteście bardzo kochani, bo ty moi no wszyscy prawie widzowie, wszyscy są super. Nie narzekam. Nie narzekam. Jestem <laughs> zadowolony. Przepraszam tylko Was, że ostatnimi czasy jest tak, że te filmy nie są codziennie. Ale to dlatego, że jest po prostu, ja mam dużo rzeczy innych do robienia a inwestycja, czyli budowa, no, inwestowanie w resort, to też jest dużo, no wymaga dużo, dużo, dużo ode mnie poświęcenia. Dobrze, kochani, my jesteśmy w szkole. <clears throat> To jest szkoła Daniela. No to wysiadamy, synek, wysiadamy, tak? Idziemy do szkoły? To chodź. Jesteśmy spóźnieni, kochani, o 12 minut. Tutaj jest czas, tak? No, zanim dojdziemy do drzwi, będzie 13. No to my już oboje jesteśmy w restauracji razem z żonką. Proszę, Ladin ma nowy kontrakt. Tym razem tutaj kontrakt dotyczący szoarmy, naszego kebaba. Co roku odnawiamy kontrakty. W tym roku dzierżawa nie została podniesiona, nikt nam nie podniósł ten opłaty. To bardzo dobrze. Więc wypisujemy czeki na kolejny rok. Trzeba się jeszcze skontaktować z księgową, bo trzeba też odnowić dokumenty. Wszystkie pozwolenia, wszystkie te zezwolenia i te podatkowe również. Za nie mówiłem, bo po prostu zobaczyłem, jak ona zaparkowała, jak Lalin przyjechała. Normalnie tak zaparkowała.
No, prawie zahaczyła. No to jej powiem. No bo za blisko, za blisko. Han, you see how you parking? Look. Tam, zobacz, z tamtej strony. No i co? No i co? No, no i co?
Na may tricycle dira ganino.
No, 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 no i co? I co teraz?
Ay, yeah, very near but not diri na park.
Bo ona parkuje. What day today? Number 6. O, a tyle 6. No. Idę chyba zmienić olej, pojadę zmienić olej. Ale tak zaparkowała, że teraz muszę cofać, odsunąć się, kurczę. Pojadę. Jadę zmienić olej. Tylko moim zdaniem takie rzeczy to się rano robi. No ale zobaczymy. Może będzie miejsce. A nie, to jutro. No to już mój mechanik. Ale zawalony chyba jest tam. Tutaj po lewej stronie. Zawalony. Pani ochraniarz mi mówi, żeby tam wjechać. To wjadę. No to jestem na warsztacie samochodowym. Właściciel warsztatu jest moim znajomym, ale nie będzie aż takiej zniżki, nie, nie. Oni są po prostu dobrzy. Jak dobrze robią, to ja do nich jeżdżę. Kawę postawili, to najważniejsze. Będzie wymiana oleju, będzie, ale to nie dzisiaj chyba. Sprawdzą mi tylko jeszcze zawieszenie z przodu, bo coś mi kurczę lata. Przejechał się i mówi, że to tak mają Nissany, ale ja chcę zobaczyć, co dokładnie. No i trzeba wyplinować te tarcze, przegładzić, zmienić olej. Nowe wycieraczki chyba kupię też, wyczyścić hamulce trzeba. No i posprawdzać wszystko. Taki przegląd zrobię tutaj z wymianą oleju. Będzie mnie to kosztowało 9000 pesos. Już wiem. Jedzie mój samochód.
No a tutaj jest menadżer. To z nim się znam bardzo dobrze. Już zawisła perełka. Podkładają. Podłożyli maszynę. No i podniosą troszeczkę, żeby sprawdzić, co jest grane. A roboty mają dużo. Zobaczcie, ile samochodów stoi. Tutaj też naprawiają klimatyzację. Całą mechanikę robią, ale nie naprawiają silników. Także jak silnik zatarty, to już gdzie indziej wysyłają, a oni tu robią mechanikę. Się rozpadało, kochani. Jak widać. Oni chcą, żebym ja przyjechał jutro, ale ja się zastanawiam, czy ja nie zostawię samochodu dzisiaj i niech oni to robią od rana. Zaraz zadzwonię do Lalin. No ponieważ wyznaczyli mi termin na jutro rano na 8, co jest nierealne dla mnie, bo naprawy zajmą im do obiadu, więc postanowiłem, że samochód zostanie tutaj. Zaraz Lalin po mnie podjedzie, a Nissan zostanie. I od razu, od rana jak przyjdą, to się za niego zabiorą, a ja sobie jak wstanę, zawiozę dziecko do szkoły, to sobie odbiorę samochód później, jutro. I będzie miejsce przynajmniej dzisiaj w domu na parkingu. No. Także samochodzik będzie tutaj nocował na warsztacie. Jeszcze alignment mu zrobię, czyli zbieżność. No wszystko z tych takich kosmetycznych rzeczy, żeby było bezpiecznie. A Lalin już po mnie podjechała. To w takim razie pojadę tym taryfą swoją.
A mój samochodzik, do widzenia, do jutra, do zobaczenia. Myję się. Niech sobie śpi u mechanika. Hi, mam. O, kobieta za kierownicą.
I'm driver today.
Tak jest. Siedzenia ma. Kurczę, co to, szanszan tu siedziała? Chyba. O, oparcie. O kurczę, no. Jeszcze coś mam pod tyłkiem. Poduszkę, kurczę, no nie. Stop, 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 no co, Dor? Co ty, gdzie ty jedziesz?
Dili kay nagsige it.
No jeszcze nie jadłem.
Pizza.
A, o, pizza, tak.
But still hungry.
I see I didn't eat, but I, yes, pizza. Jem pizzę i to uznaję, że jeszcze nic nie jadłem. A jadłem. Patrzcie, jakie kurczę różowe teraz tutaj mam. Pink, pink. Normalnie mogę nagrywać dwoma rękoma. Fajnie mam. Tylko muzyka leci.
Ay, oh.
No i to już źle, chyba. Ale wyłączyłem. Where we go? Why you not eating the shop?
Ano sa
Yeah, tell them to make you some fries or something, whatever.
Ya, unsa man magluto ta sa shop?
10,000 tomorrow, we will pay 10,000.
Wow, mahal di magpalit.
No, oil change 5, 7, 5, almost 6.
Yeah.
Tapos brake, reface, clean, alive, stop.
Break repair.
No to co? You're not watching, Bahan?
So man siya. Yeah, but he is
No, you're not. I ask you if you're not watching.
I watching.
You're not watching.
This is
No widzę. Ty to przykleiłeś? Who put that here?
me. Sunshine. Because I need to come here.
Dobrze.
I need you to come here.
Pokaż, pokaż, pokaż co.
The line is Pinky Simon Gray.
Następna naklejka. Ale super.
It's called Sprunki.
Sabi ikuan na gud na iyang kita.
Sprunki.
Sprunki.
Yeah, you're good. Brawo, Daniel.
This I can do like that. Until I big, I can do that.
Czyli tak to.
Daddy, rubble my head.
Dobrze.
See? Yes.
Dobrze, Shanshan, come on.
Oh yeah.
Dobra, dzieciaki zostają w domu, a rodzice wychodzą do pracy. We go restaurant, snack. You and you.
Bye bye.
Wait here, okay?
Okay.
Okay, be good boys. Call me. If ever. No dobra. Zabieram swoje jeszcze papierochy. No i lecimy do roboty. Jutro się będę golił, nie dzisiaj. Wychodzimy, wychodzimy. To jest mój kierowca. You are my driver, yeah? Yeah. No to trzeba to wnieść z powrotem. Trzeba te śmieci z powrotem wnieść, nikt nie zabrał. One nie są... O, glass, everything. This is not segregated.
So may nagbutang ana.
I don't know. To trzeba posegregować te śmieci, a nie? Dojechaliśmy szczęśliwie. No i ja. No, zobaczmy, co się tu dzieje.
Ha. Sa taas ng dog.
No i teraz Lalin sprawdza dokumenty. Wszystkie rachuneczki. Nie było nas 3 dni w weekend, no i Julius tutaj rządził, więc trzeba to posprawdzać. Przykłada się, sprawdza każdy papierek i dobrze, każdy jeden. Każdy jeden. No tymczasem moja ulubiona kawka.
Okay, amin na ubang papel.
Julius zrobił mi kawę, super.
Malista. Ano pa kay ubang papel eh. Ay, di na lang. Ay, di, ito ubang papel mo ako na isa.
No to spowiedź powszechna.
Naman pulpatan.
Nie powinien się niczego bać, co nie? No więc co? A trochę nerwówka jest.
Ay, alas 10.
A nerwówka jest. Amigo, pila sales na sales today? Na customer? Good no. Good? 30K? <laughs> Dobra, sprzedaż mówi, że dobra. Dzisiaj sprzedaż, że dużo klientów, no to pytam się co 30 tysięcy, no to się śmieje, że nie, nie, 30 to nie. No a Markowi się jeszcze na koniec dnia trafiło super jedzonko, żonka zrobiła, ale ona tutaj robi swój program. No, podglądamy kulisy. Kulisy to są takie. Zrobiła żeberka. No i już apetycznie wyglądają. Takie są, kurcze, fajne. No. Będziemy jeść. I ja będę próbował. A ona ma jeszcze siłę. Już jest po 12 wieczorem, a ona jeszcze ma siłę gotować. No.
After busy since last year, <laughs> now I can upload.
No. Że ugotowała. Zobaczycie jak, porównacie, a u nas się w Polsce trochę inaczej robi. Ale zapraszam, żeby sobie wypróbować jej przepis, jest smaczny. Ja lubię. No to jemy.